Hej, witajcie na kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj rozpakujemy sobie dysk firmy Transcend o pojemności jednego terabajta. Dokładny model jest to StoreJet dwadzieścia pięć M trzy. Zapraszam. Ok, na początku chciałem Was przeprosić, że czasami przez ekran takie czarne paski przelatują. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Oświetlenie mam tak samo ustawione jak zawsze. Też męczyłem się z tym naprawdę długo, żeby to dzisiaj wyeliminować. No ale nie jestem w stanie, a bardzo chcę to nagrać, żeby wszystkie produkty być może oddać już w tym roku, bo jak wiecie, będą święta, no i nie, nie wiem, czy po prostu będę miał czas na takie rzeczy. No ale zajmijmy się naszym dyskiem. Z przodu mamy napisane, że dysk działa w standardzie U S B trzy zero. Jego pojemność to jeden terabajt, czyli tysiąc giga, aczkolwiek wiadomo, że w przypadku dysku H D D zawsze nam kilka czy kilkadziesiąt tych gigabajtów odejmie i nie będziemy mieli całego terabajta. Na górze mamy logo producenta. Tutaj jeszcze mamy pokazane, że jest to potrójna ochrona tego dysku, czyli jest to sam dysk, do tego mamy taką gumową nakładkę oraz takie żółte, żółte coś, no nie wiem, nie wiem jak to wygląda, ponieważ tego tu nie ma. Być może było, no ale się, na pewno się już komuś zapodziało. Widzimy, no niestety w opakowaniu czegoś takiego tutaj nie ma. Tak, po bokach mamy sam model dysku oraz pokazany dysk, no i tutaj mamy to samo. No i też tu chciałem zaznaczyć, że oczywiście dysk wspiera standardy Windows siedem, jak i Mac, czyli w każ-, na każdym praktycznie komputerze będziemy mogli go używać. No a więcej o tym wszystkim, co mamy w samym dysku, jego funkcje będzie na recenzji. Dzisiaj to będzie takie szybkie rozpakowanie. Z tyłu jeszcze mamy napisane, że dysk posiada diodę L E D, która informuje nas o jego pracy. E, oczywiście standard U S B dwa zero, jak i trzy zero. Temperatury działania, czyli od pięciu stopni Celsjusza do pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Także to już chyba tyle, co chciałem Wam powiedzieć na samym opakowaniu. Szczegółowo będziecie mieli to wszystko na recenzji. Może zajmiemy się samym rozpakowaniem. Jak już widzicie, no samo opakowanie najlepsze czasy ma już za sobą, dlatego ja się postaram to bardzo delikatnie zrobić. Ok, opakowanie możemy sobie odstawić. Dalej mamy plastik oraz nasz sam dysk. Do niego przejdziemy sobie troszeczkę za chwilę. Mamy jeszcze kilka akcesoriów, mianowicie jest to kabel. No i tutaj, tak jak w przypadku dysku W D, niestety mam ten niedosyt, że kabel jest za krótki. Mamy taką samą wtyczkę jak w przypadku dysku W D, no i oczywiście U S B trzy zero. Wszystko mi spada. Ok. Co tu jeszcze mamy? Dalej mamy instrukcję obsługi, czyli jak podłączyć nasz, nasz, nasz dysk do komputera. Widzicie, tak szybko pokażę, ponieważ no nie ma tu praktycznie nic ciekawego. Rzecz jasna, sam dysk musimy podpiąć do naszego porteru na komputerze. Dalej mamy kilka produktów firmy Transcend. Oczywiście mamy też warunki gwarancji, Także myślę, że nic ciekawego. Teraz przejdźmy do samego dysku. Dysk wygląda tak. Jak widzicie, jest bardzo niedużych rozmiarów. No i jest też dosyć lekki. Tak jak wcześniej mówiłem, on posiada taką gumową. Jak się to uda wyjąć, to wam pokażę. O, taką gumową osłonkę. Prezentuje się ono tak. Jest bardzo dobrze zrobiona, także ochroni nasz dysk. No sam dysk bez tej osłonki wygląda dosyć kiepsko. Moim zdaniem no każdy będzie nosił go w takiej osłonce, aczkolwiek no, wygląd mógłby być troszeczkę lepszy, jak dla mnie, samego dysku. Także załóżmy sobie tą osłonkę. I tak jak właśnie mówiłem wcześniej, no nie ma tu tego trzeciej, trzeciej, trzeciej części, czyli tych takich jakby sanek. Nie, nie wiem, jak to działało, ponieważ no tego tu nie ma zwyczajnie. Tutaj mamy sam guzik do włączania oraz wyłączania naszego dysku, logo producenta, no i oczywiście tą gumową osłonkę. Tutaj jeszcze raz jest napisany model i że jest to pojemność jednego terabajta. Natomiast na samej górze mamy samo wejście na nasz kabel. Jak widzicie, e, tak jak w przypadku dysku W D. No i to chyba tyle. Sam dysk jest zielony. E, widziałem, że występuje w kilku wariantach kolorystycznych, dlatego też każdy znajdzie tu coś dla siebie. No i to tyle, co wam dzisiaj chciałem pokazać. Oczywiście zapraszam Was na recenzję, która pokaże się już niebawem. E, znaczy niebawem, mam nadzieję, ale teraz widzicie, że będą święta, też przerwa. Także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Postaramy się jak najszybciej taką recenzję dla Was nagrać. E, przepraszam Was też za mój głos, który jest dosyć kiepski. No niestety dalej jestem chory, no i tak to, tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania naszego kanału. E, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego dysku, także proszę je zadać w komentarzach. E, oczywiście na wszystkie odpowiem. To tyle, cześć.